Cześć, Jurek Owsiak, który zaprasza Was między innymi z okazji siedemnastego przystanku Woodstock na przegląd filmu Solanin Film Festiwal. To tradycyjnie filmy niezależne. Takie filmy trafią do nas dwa, może trzy, może cztery, ale pamiętajcie także o tym, że po naszym festi- festiwalu osiemnastego sierpnia w Nowej Soli festiwal w całej krasie, a więc filmy niezależne, te, które są często bardzo pra- prawdziwe, a w ramach akcji pamiętajcie także, że koniec może już jest istotnie bliski, a to właśnie dzięki festiwalowi filmów niezależnych w Nowej Soli osiemnastego sierpnia, ale wcześniej u nas na przystanku Woodstock czwarty, piąty, szósty dzień sierpnia A S P. Pamiętajcie, że spotkamy się w czwartek, a wjeżdżamy w sobotę, czyli czwartek, piątek, sobota siedemnasty, przystanek Woodstock, jak to mówił Jurek Owsiak, oj się będzie działo. Filmowo też. Jeszcze raz wam to pokażę.
Akcja. To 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 to. To Solanin. To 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 to. To Solanin. To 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 to. To Solanin. To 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 to. To Solanin.
Siedemnasty przystanek Woodstock. Zagrają H-Blocks, Heaven Shall Burn, Zebrahead, Kontrus, Dog Eat Dog, Helloween, Airborne i wielu, wielu innych. Czwarty, piąty, szósty sierpnia dwa tysiące jedenastego. Kostrzyn nad Odrą. Gwiazda siedemnastego przystanku Woodstock, zespół The Prodigy. Sobota, godzina dwudziesta trzecia pięćdziesiąt. Jak to mówi Jurek Owsiak, oj się będzie działo.